zameldować wykonanie zadania. Czekam, aż się zbierze parę osób może. Podobno na początku mam gadać. Jesteśmy, żyliśmy dzięki wam.
Siema.
Jest Iza Włączka. Będziecie pierwszymi, pierwszymi osobami, które widzą to, co zrobiliśmy. Uwaga. To jest, to jest pokój. Łukaszu, weźmiesz tą lampę trochę do góry, tak z góry zaświeć, bo takie cienie są brzydkie. O. To są pokój dziewczynki. To jest pokój dziewczynki, który posażyliśmy. Tak wygląda. Tutaj jest biurko. Dywan. Może ja zdejmę buty, bo już sprzątane było. Dywan. Może ja zdejmę buty, bo już sprzątane było. Zostawia... Mieliśmy otworzyć piccolo, a zostawiamy dziewczynce. Tutaj szuflady, fotel wygodny z regulacją wysokości. Mięciutki, taki fajny. Co my tu mamy? Łóżko z szufladą taką dużą. Wielka szuflada na, na pościel, na, na ciuszki, na co tam trzeba. Z dwiema szufladami. Yy, tak, nie zmieściła się w pokoju, więc zostawiamy ją pani w formie niez, niezmontowanej i umówiliśmy się z panią za pośrednictwem Izy, że jeśli jej się tutaj on nigdzie nie zmieści, ona sobie bierze wszystko, to albo sobie wymieni na coś innego w sklepie, jak się będzie dało, albo nie wiem, gdzieś indziej ją zostawi, zobaczymy.
Pokaż może paczki.
To co? Jeszcze pójdziemy ten rowerek, nie? Teraz troszkę, także tak wygląda pokój, naprawdę jest super. Ja to jeszcze nagram kamerą, żeby było lepiej widać i wam później pokażę. Kupiliśmy rolety, niestety nie pasowały, bo jest ten, na oknie jest taki wywietrznik i przez niego się nie dało zamontować rolet. Niestety. Nie, rzeczywiście. Tutaj rowerek czeka na dziewczynkę i w paczkach jest ten, ta trzecia komoda, taka duża, która nam się w pokoju nie zmieściła, bo pokój jest rzeczywiście nieduży, ma niecałe trzy na trzy metry. Internet mocno zacina, no przykro mi bardzo. To ja jeszcze wam nagram coś tak szybciutko i pokażę to w lepszej jakości. No, to tyle, moi drodzy. Chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy się tutaj dorzucili do tego, bo, bo naprawdę efekt jest super. Tak jak mówię, spoko, spoko, tu i tak jest ciemno. No także jeszcze raz na koniec, o, pokoik, pan oświetleniowiec tu za mną stoi.
Nawiewnik, nawiewnik przeszkadza. No, yy, będzie tutaj piccolo pite przez dziewczynkę. No i tyle. A, lampę założyliśmy jeszcze. Jeszcze lampę tak na szybko założyliśmy.
Wieszak pokazałeś?
Yy, wieszak jest kupiony, ale umówimy się jeszcze raz, yy, żeby pani nam pokazała, gdzie mamy go zamontować. O, suszarka jest oczywiście. Stawiamy. Wieszak, no mamy, musimy przywieźć wiertarkę udarową, więc jak pani nam powie, gdzie zamontować, to przyjedziemy i w godzinkę zamontujemy. No, także dziękuję bardzo wszystkim, którzy się wdrożyli.
Oczywiście z prądu korzystamy firma Wewor.
Tak, <laughs> no to, to jest, zobaczcie, to jest nasz prąd i sąsiedzi tu przychodzili, bo tutaj tych, do, tych mieszkań jest sporo. I mówią, a skąd panowie macie światło? <laughs> Bo tu jeszcze nie ma światła podłączonego w mieszkaniach. Ale mamy swój prąd, no. Także to by było na tyle, moi drodzy. Bardzo dziękuję wszystkim, bo to dzięki wam. Nie, my byśmy z Łukaszem tyle nie, wy, nie wyskrobali z naszych tych, no, skarbonek świnek. Także to dzięki wam wszystko tutaj się udało zrobić. Ja jeszcze to szybko nagram teraz kamerą i będzie film, w którym wam pokażę wszystko, wszystko. Także dzięki, dzięki jeszcze raz.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Pa! <laughs>